O, to jest właśnie pan psycholog, u którego przed chwilą byłem. A teraz jeszcze idę wam pokazać panią Agnieszkę i panią Zuzannę na chwilę. Tak. Tak to wygląda. Tutaj jest ich pokój. Ja tylko na chwilę, pani Zuzanno, żeby panią tutaj pokazać w kamerze, dobra? Jak to wygląda wszystko? Żeby tutaj było dobrze.
Proszę stąd wyjść, bo nie wszyscy chcą się weryfikować.
Nie, tylko tak, gdzie pani Agnieszkę zastanę?
Proszę, proszę stąd wyjść.
Już wychodzę, tylko chciałem pokazać, że byłem na takim czymś jak pseudobadanie sądowo-psychiatryczne.
Jest obca osoba.
Dobra. Myślimy coś. Gdzie pani Agnieszka? Gdzie pani Agnieszka? Dzień dobry, pani Agnieszka, po raz drugi tutaj. Pani Agnieszka to jest osoba, która nie wie, co to jest poczytalność i poczytalność. Pani Agnieszko, do kamery proszę bardzo. Czy pani? Jednak pani się nakręciła. Nakręciliśmy panią to pięknie. Pani Agnieszko. Tak, pan Rafał nacelował panią Agnieszkę. Z nimi trzeba, proszę panią, tak, w ten sposób, bo oni są w tej chwili bezkarni. To tak jakbyś dziecku swojemu zrobił. Zobacz, takie ślady by ci dziecko pokazało po twojej zabawie z tobą.
Nie ma się pan co skarżyć.
A w jakiej sprawie w ogóle mnie tutaj badasz, Agnieszko i Zuzanno?
To już wystarczy.
Moje dwie fajne koleżanki, co? Oferuję ci, Zuzanno, trochę innych informacji, oprócz tych, które znasz, wiesz? Zuza, nauczysz się, że bez prób. Nie próbujemy, tylko robimy.
Dziękujemy.
No i jajku, jakie ślady.
No i co z tego, że są ślady?
Pytam, czy wyraża pan zgodę na badanie.
Mogę panią zbadać, tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Zuzanna, tak?
Pani usiądzie może, co?
I pani?
Różańska.
Pani na imię?
Agnieszka.
Pani się usiądzie.
Pani Agnieszka. Pani Agnieszko,
Pan Rafał, prawda?
to ja bym poprosił panią, zanim usiądę, żeby mnie może rozkuto. Ręce, bo i tak za chwilę będę wolny, to pani to.
Ale to panowie, którzy doprowadzają, decydują.
Jak pan będzie zwolniony, będzie pan rozkuty.
Panie,
Proszę wykonywać polecenia, nie dyskutować.
rozmawiam z panią doktor.
Dobrze, proszę usiąść, nie dyskutować.
Rozmawiam z panią doktor.
Już poczyniliśmy ustalenia.
A ja panu wydaję polecenia, bo pan jest zatrzymany.
A ja z panią doktor rozmawiam. Pani doktor, źle się czuję, bolą mnie ręce.
No to niech pan usiądzie sobie.
Jest pani lekarzem.
Na siedząco będzie panu lepiej.
Ból, ale ma pan czerwone. Może pani zobaczyć?
Nie, pan usiądzie.
Może pani zobaczyć?
Zobaczę, proszę usiąść.
Bolą mnie ręce.
Chcę, żeby pan usiadł.
Czuję się niekomfortowo, pani Agnieszko. Pani Zuzanno, może do pani przemówię. Bolą mnie ręce z tyłu. Czuję się niekomfortowo, jestem wolnym człowiekiem, <laughs> zostałem zmuszony.
No ale to chwileczkę porozmawiamy z panem, niech pan siądzie. No.
Może by mi ktoś rozkuł, co?
Ale to niech pan siądzie, pan w aucie siedział spokojnie, to teraz panie usiądzie.
Pani Zuzanno, mogę panią prosić?
No, ale chce pan, żebyśmy w końcu z panem porozmawiali.
Ból czuję. Pani Zuzanno, ból czuję przy tej rozmowie.
Dobra, rozkuj pana, rozkuj pana.
Ty?
Bo pan widzę, że ma problemy
Dziękuję bardzo.
Ty?
życiowe.
Nie ty, nie?
No, będzie mi wygodniej. Dziękuję, panie.
Bo widzę, że pan ma problemy, panie szanowny, sam z sobą, a leków pan nie bierze, które panu lekarz przepisze.
Ja nie mam lekarza.
No właśnie, to jest pana problem największy.
Nie wiem, jak proszę pana zamknąć kajdanki to...
No ale dziękuję panu, że mnie pan uwolnił. No i jejku, jakie ślady.
No i co z tego, że są ślady?
Pan tak wiercił jak w samochodzie, ja się
Że to bolało.
Kajdanki były
Ale nie.
nie dziwię, że są ślady.
zablokowane, nie zaciskały się, może pan się skarżyć, żalić.
Może pani zobaczyć, ten kolor to jest czarne.
No oczywiście, niech pan siada, nie...
Proszę pana,
Może pani zrobić zdjęcie, obdukcję bym
No,
Proszę pana,
sobie zrobił. Proszę.
dobrze, niech pan sobie zrobi obdukcję, jak pan
Tu są dwa
nie
chce.
silne ślady, proszę zobaczyć.
przyszedł pan w celach
Dobrze, niech pan siada.
Niech pani zobaczy, ile tu mam wgniecień.
obdukcji. Niech pan już usiądzie.
Zobacz, jedno, drugie, trzecie po jednej stronie.
No.
Pani
Odnotuję.
Dobrze.
Zuzanno, proszę zobaczyć, tu są jakie są ślady po kajdankach.
A mi jest tak głupio, że siedzę, a pan stoi.
Trzy rzeczy.
Niech pan siądzie.
Pani Zuzanno, zgłaszam pani ból tutaj.
No.
Tu jest ból w ręce, niech pani zobaczy.
proszę pana, pan tak wiercił, że ja się nie dziwię, że są takie ślady.
Niech pani zobaczy, mam ręce w kropki.
A niech sobie podyskutuje.
Mhm.
Powie co chce i pójdzie.
Mam ręce w kropki.
No, nie
Widzi pani, tutaj nie dochodziło mi, nie dochodziło.
Niech pan siądzie. Panie Rafale, niech pan siądzie.
A co panu nie dochodziło?
No nie wiem, co mi nie dochodziło.
Krew do serek, wie pan co, nie powiem.
Może i tak, dobrze.
Niech pan siądzie. Panie Rafale, wie pan, gdzie pan przyjechał i w jakim celu?
Pani Agnieszko, ostatnio pani mi wyszła z badań, a ja powiedziałem, że pani była nagrywana. No to czemu pani wyszła? A dzisiaj też pani wyjdzie?
Nie wyrażałam zgody na nagrywanie, robił pan to bezkarnie.
A dzisiaj pani wyrazi?
Na nagrywanie? Nie wyrażam zgody na nagrywanie.
No. Czemu?
Pytam, czy wyraża pan zgodę na badanie.
Mogę panią zbadać, tak.
Ale to my jesteśmy od tego, żeby pana badać.
Ale ja jestem też od tego, żeby panią również zbadać. Mogę. Czy pani jest na przykład sensowną?
Ma pan uprawnienia?
Ja? To jest moja pasja.
Mhm.
To jest moja pasja.
Mhm. Niech pan o niej coś opowie.
O mojej pasji? Teraz się pasjonuję, że z paniami tutaj siedzę i mam przyjemność rozmawiać z dwoma paniami, podobno psycholożkami, które nie odpowiedzą mi na zadane pytanie, na przykład co to jest umysł, że tak powiem.
Jesteśmy psychiatrami, proszę pana, a pan ma sprawy karne.
Psychiatra.
Czy pan coś może opowiedzieć o swoich sprawach?
Siedzę tutaj przez panią, bo pani jest nieuczciwa przy pani w pracy. Czemu pani jest nieuczciwa, pani Agnieszko?
Proszę pana, to pan ma sprawy postępowania karne, nie ja.
Ale pani może mieć. I teraz ja bym panią to...
Pan mi grozi?
Czemu?
No tak to zabrzmiało.
Ale się pani wystraszyła czegoś, tak? Po co?
Powiedziałam, zapytałam pana tylko, czy pan mi grozi. Nie odpowiedział pan na moje pytanie.
Czemu? Nie, w życiu nie. Tylko ja mówię, że pani jest nieuczciwa w swoim badaniu, proszę panią. Bo pani pisze po prostu opinię pod zamówienie. No to jak to będziemy dalej robić z tym, co?
Na zlecenie, a nie na zamówienie, także to jest duża różnica.
Na zamówienie, no pani Agnieszko, jeżeli przychodzi do pani zdrowy człowiek, a pani mu pisze, że...
Pan jest zdrowy? Tak? To tak.
A jaki jestem? No jaki jestem? No jaki jestem? Dla pani jestem zupełnie poczytalny. No to ja jestem zdrowy, a pani mi pisze, że jestem zupełnie poczytalny, bo pani Monika Organiściak sobie to zamówiła, tak? No zamówiła sobie.
Mhm.
Widziała pani, pani Zuzanno, pani jeszcze tu nie było w pracy.
To jest Sędzia z sądu z Jaworzna.
Sędzia Sądu Rejonowego. Wiedziała pani Zuzanno, że pani Agnieszka robi takie numery? Że opinie sądowo-psychiatryczne robi w 15 minut, w ogóle nic się nie pyta i potem wychodzi na to, że jestem zupełnie niepoczytalna. I co pani na to?
Zupełnie niepoczytalny?
No tak to chyba pani napisała mi, nie? I ja jeszcze chciałem zapytać, co to znaczy. Bo wie pani, ja to sobie chciałem wykorzystać w sądzie i tam tego nie rozumieją. Pani Zuzanno, co to jest zupełna niepoczytalność?
Ale wie pan co, może my byśmy se pozadawały trochę pytań.
Pani Zuzanno, ale ja już od 2 lat nie mogę tej odpowiedzi, ale nie mogę tej odpowiedzi dostać.
Bo na razie pan nas bombarduje pytaniami.
Co to jest zupełna niepoczytalność, pani Zuzanno?
Poczytalność to jest taki stan, który wynika ze stanu psychicznego. To jest tak.
Stan wynika ze stanu? Fajne.
Mhm.
Stan wynika ze stanu.
Takie troszkę masło maślane, ale tak to zostało ustalone.
A zupełna niepoczytalność to jest co wtedy?
No nie ma zupełnej, jest po prostu niepoczytalność. Jest poczytalność lub niepoczytalność.
No nie, ja mam...
Nie ma zupełnej.
To jest niepoczytalność.
Tak.
To ja myślałem, że mam zupełną. Ale jak jestem wtedy niepoczytalny, no pani Agnieszko,
No to widzi pan, wyprowadziliśmy pana z błędu. A skąd pan myślał o tej zupełnie w cudzysłowie oczywiście, u siebie?
no to chyba musiałem przeczytać w pani pisani albo w aktach gdzieś to trafiłem na zupełną niepoczytalność. Czyli jestem niepoczytalny.
A pan się uważa za poczytalnego czy za poczytalnego?
To wie pani, to zależy, no nie? Czasami sobie chciałem wypróbować, o co chodzi z tą niepoczytalnością, mówię, zobaczę sobie w sądzie, jak to działa. Się okaże, że tam nikt tego nie respektuje. Czyli ja tak mogę mówić, albo mówić, że jestem zdrowy. To dla nich to jest wszystko jedno, wie pani? Wszystko jedno. A proszę panią, ja?
Czyli pan się uważa za niepoczytalnego? No.
Nie, dlaczego? To wy zaczęłyście ten temat ze mną.
No bo my...
Pani Agnieszka tutaj zaczęła temat, że jestem osobą niepoczytalną. No to ja mówię, to kiedyś może się dowiem, o co to chodzi z tą niepoczytalnością, bo wszyscy akurat uważają mnie za osobę poczytalną.
A pan sam siebie jak uważa?
Jestem przynajmniej zdrowym psychicznie człowiekiem z zrównoważoną osobowością. Przeszczęśliwy jestem, zadowolony, uśmiechnięty, ekscytujący. No i co jeszcze mam mówić? Moje życie jest spełnieniem moich marzeń.
Ale ma pan jakieś sprawy tutaj, no bo...
Proszę Panią, te sprawy właśnie ciągną się, gdyby nie Pani Agnieszka, bo gdyby Pani Agnieszka napisała, że jestem zdrowym człowiekiem, no to dzisiaj by mnie tutaj nie było, nie kajdankowałby mnie tutaj kolega. Widzi Pani, dzisiaj spędziłem, widzi Pani to co na dołku, bo tamten szanowny Pan się upadł. Widzi Pani, ślady nie schodzą, niech Pani popatrzy. Niech Pani popatrzy, ślady na rękach nie schodzą, a to swędzi. No widzisz? Ja Ci wyjaśniam, to byś takie dziecko...
Ale na ty do pana policjanta, no wie pan?
Na moczy.
Proszę? Na ty?
No.
Tak. Widzisz? Popatrz, co zrobiłeś. To tak jakbyś dziecku swojemu zrobił. Zobacz, takie ślady by ci dziecko pokazało po twojej zabawie z tobą. Popatrz.
Ale już pan nie jest w przedszkolu, nie ma się pan co skarżyć.
Jestem w umysłowym, proszę panią. Bo normalnie...
A jaką szkołę pan skończył?
Pani Agnieszko, mogę pani mówić, jestem Rafał Agnieszka. Agnieszka, słuchaj, ja ci tyle razy mówiłem, czy ciało jest w świadomości, czy świadomość w ciele.
Jaką szkołę pan skończył? Dobrze, to jeszcze do psychologa pana poślemy i będzie wszystko załatwione.
A w jakiej sprawie w ogóle mnie tutaj badasz, Agnieszko i Zuzanno?
To już wystarczy.
Moje dwie fajne koleżanki, co? Zuzanno!
Bardzo dużo tych zarzutów jest, ale...
Zuzanno, słuchaj, nie daj się wkręcać Agnieszce, bo ona robi przekręty z sądem. Słuchaj, a jak ja to nagłośnię wszystko, oglądałeś mój program?
Nie, Rafi S to sobie wpisz tutaj na karteczce. Wpisz sobie.
No nie, no ale nie będzie mi pan mówił, co ja mam robić.
Rafi spacja S. No notuj sobie, tutaj masz, zamiast Rafi spacja S i tam masz wyłożoną psychologię, którą ja uważam.
No, ale to tak trochę pan agresywnie do mnie. Ja nie.
Oferuję ci, Zuzanno, trochę innych informacji, oprócz tych, które znasz, wiesz? I tutaj zastanów się na przykład, czy ciało jest w świadomości, czy świadomość w ciele. Robisz w odwrotnej koncepcji teraz, widzisz?
Ja się przejmuję tym państwem, którzy tam siedzą i tu z panem tak niekonkretnie rozmawiamy, a ci ludzie tam zgrzytają zębami przed panem.
Ale nie, bo ty mi teraz wprowadzasz mnie w poczucie winy, Zuza. Nie robimy tak.
No to, co pan próbuje cały czas w nas wzbudzić.
Zuza, nauczysz się, że bez prób. Nie próbujemy, tylko robimy.
Dziękujemy.
A to
Mam zabrać pana?
Tak.
chwileczkę, a ja jeszcze dwa słowa, a to...
No to
A nie, to...
Ale mieliśmy się badać przecież, nawet mi
dobra.
Tak, proszę pana, no.
zaproponowaliście i co już...
Niech pan psychologa pan dokończy.
Dobra, pan wstaje. Proszę, zapraszam.
Ale ja się nie zgadzam na badania, to wiecie.
Proszę pana, zapraszam.
Nie zgadzam się na badania, to mamy jasno ustalone.
No to trzeba było od początku mówić, a nie tak.
Ja mówiłem od początku.
Z panem wszystko, tak?
Tak.
Dobra, idę, idę, nie musisz mnie trzymać.
Dziękuję. Ale dobrze, pan nie reagował na polecenia, to teraz pana trzymam.
Ale jak już tam rozkuty, to może oddacie mi moje rzeczy już, co?
Nie, proszę pana.
Dlaczego?
Czynności nie została zakończona. Dyskutuję, panie Rafale, i zakończyłem z panem rozmowę na dzień dzisiejszy.
Ale ja miałem być... Panie Michale!
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia życzę.
Nie, oddawać mi części, panie Michale. Raz, dwa, ludzie słuchają tutaj. No wziął pan mi moje rzeczy, to niech pan odda.
Ale po co pan robi tutaj jakieś sceny? Niech pan się uspokoi.
No. Pan chyba lubi być medialny taki, nie? To pan prezydentem powinien zostać. No w Kolumbii gdzieś tam by pana słuchali.
Ale niech pan robi sceny, to jest pan.
Albo w Hondurasie. Myślę, że tam pana by nie słuchali.
Panie Michale, niech pan idzie po moje rzeczy lepiej.
No ja tam wiem, co mam robić, proszę pana.
Ale pan się uspokoi,
Czy ja jestem zatrzymany jeszcze, panie Michale?
Tak, jest pan.
Jestem zatrzymany?
pan się uspokoi.
Cały czas.
A ty co powiesz, zatrzymany jestem?
Ale proszę pana, niech pan nie robi sceny.
To czemu mnie uwolniłeś z kajdanek? Nie jestem zatrzymany, widzisz?
Jest
Niech pan nie robi
No
pan, jest.
sceny.
jasne.
Ale sąd wobec pana przeprowadza.
No widzisz, i teraz już masz pogubioną rzecz. No, albo jestem w kajdankach, albo nie.
Proszę pana, pan próbuje jakieś manipulacje słowne wobec nas robić. Proszę się uspokoić, nie odzywać, a będzie w porządku.
To nie są manipulacje, tylko chcę, żebyś zaczął sensownie myśleć.
No to dobrze, cieszę się, że pan sensownie myśli. W mojej bajce mydlanej, żebym ja sensownie nie myślał.
To miało być doprowadzenie na badania. Było. Wyszedłem z badań, oddajcie moje rzeczy raz, dwa.
Jeszcze nie wyszedł pan z badań.
Oddaje mi pan moje rzeczy.
A pan może mi polecenia wydawać.
Panie Michałku.
Na razie to ja wydaję panu polecenia, a pan ma je wykonywać.
Panie Michałku.
A jak nie, to panu zrobię artykuł 65a.
A
Niestosowanie się do poleceń wydawanych przez funkcjonariusza i proszę pana, następna sprawa ruszy w toku.
to rób. No to rób pan, no to nie strasz, tylko rób pan.
No i panu zrobię zresztą, nie, ja panu ino ostrzegam pana. Nie straszę, nikt pana nie straszy na razie.
O. To zróbcie mi, proszę bardzo.
No pan jest prowokantem, tak?
A ja zapytam, co to jest odpowiedzialność, panie Michale.
Dobrze, niech se pan przeczyta definicję i pan się dowie.
No, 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 jasne.
Pan lubi googlować i tak dalej, YouTube pan kocha. No to niech pan sobie tam wejdzie na Google i pan sobie przeczyta.
Panie Michale. Panie Michale, tu lekarz jest, może pan poszedł do niego, co?
Nie, nie, ja proszę pana, jestem zdrowy na ciele, umyśle.
No nie wydaje mi się.
No.
To jest kajdankowanie, patrzcie się, to jest kajdankowanie.
Prowokantem.
Mówię, poluzuj kajdanki, a Michał specjalnie Jak w gestapo.
Pan pamięta te czasy?
No.
Nie, na pewno pan pamięta te czasy.
Tak robili przecież, na siłę skuwali. No zobacz, słuchaj, uważasz, że to jest...
Jest pan męczący nie tylko dla nas, ale i dla państwa obok.
Nie wypowiadaj się za kogoś innego, pamiętaj.
A pokuszę się o to, że się wypowiem.
No to dlaczego pan się wypowiada za inne osoby? Kto panu dał takie prawo?
Jakie? Jakie?
Jest pan męczący po prostu.
Wypowiadania się. I ja bym prosił pana, żeby pan zachował spokój, bo są tu badania, a pan cały czas
Jakie? Jak masz na imię w ogóle?
Jest pan męczący dla innych
tutaj męczy
Nie,
i dla nas.
cztery komórki.
wmawiasz mi coś, co nie należy.
Musi pan sięgnąć do środka swojej samoświadomości, żeby było panu wstyd.
Słuchaj, słuchaj.
Ale gdzie pan idzie?
Dobra, podaj.
Idę się napić, napić się.
Pan siedzi.
Może tak czy nie?
Ostatnio mi pan zaproponował, może panu nalać,
Pan usiądzie.
Nie, dziękuję, dziękuję.
panie Michale, w ramach wdzięczności.
Nie, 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 nie.
Pan usiądzie, nie prowokuje.
Co to jest prowokacja, kolego?
No będę chciał się napić, to się napiję.
Wygooglować się można. Pan usiądzie.
Niech się pan nie martwi. O moje zdrowie.
Ty jesteś policjantem, powinieneś rozpoznać prowokację.
Pan usiądzie.
Niepoprawnie używasz słów, to nie jest prowokacja.
Świetnie. Pan usiądzie.
Musisz wiedzieć, co to jest prowokacja.
Dobrze, wygoogluję.
No bo potem komuś mówisz, że na przykład ja teraz prowokuję, co prowokuję, powiedz mi.
Dobrze, że pan wie.
Co?
Dzień dobry, można podać pana? Proszę, panie Rafale, pan doktor.
I walked in town on silver spurs that jingled too. A song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said, let's pass some time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine.